Co pan na to, że Polska nie chce przyjąć uchodźców?
A ja pana pytam, ile pan ma lat? Kiedy pan zdążył zostać skurwem? Kiedy? Niech pan powie. Czy w domu pana uczyli? Czy to było od kołyski, czy pan nie miał kołyski?
Najciekawszy jest Lech Kaczyński w tym wszystkim. Rozciapciany w błocie smoleńskim. To jest coś fantastycznego, wie pan, takie rzeczy się nie zdarzają.
Chciałbym chwilę merytorycznie, dobrze? Otóż, tu nie chodzi o to, że rząd, bo tutaj pan powiedział, że domaga się dymisji, nawet dymisji rządu. Otóż to nie ma żadnego znaczenia. To nagranie pokazuje, jak skorumpowana, jak moralnie niska jest cała klasa polityczna. Całe państwo polskie jest przeżarte. Musimy obalić obecną Rzeczpospolitą, zrobić normalne państwo polskie. Tak obalono P R L i wprowadzono Trzecią Rzeczpospolitą. Trzeba obalić Trzecią Rzeczpospolitą. To jest państwo skorumpowane do początku, od początku do końca, w całości. I to nagranie jest tylko jednym, jak ja mów, jeżeli ja mówiłem, że państwo polskie właściwie już nie istnieje, jest osiemdziesiąt procent naszego ustawodawstwa jest w Unii Europejskiej, państwo polskie już nie ma nic do gadania, prawda? I teraz potwierdza to minister. Jak nie istnieje, to budujmy nowe państwo.
Agencje ratingowe, ratingowe ich opinie zazwyczaj oceniały istniejącą rzeczywistość i warunki inwestycyjne. Tym razem Moody's przestrzega przed wyborem Donalda Tuska na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Na sześć tygodni przed wyborami do Białego Domu agencja jednoznacznie opowiedziała się po stronie Hillary Clinton.
Jeżeli tak jest, to rząd i parlament staje się dyktaturą, a państwo staje się więzieniem. Dość dyktatury kobiet!
Dość dyktatury kobiet!
Dość dyktatury kobiet!
Dość dyktatury kobiet!
O! Drodzy Państwo, mężczyźni!
Mężczyzn, Jan!
Ja tutaj jestem po to, aby poprzez krzyż przemówił Duch Święty do narodu francuskiego i nie mogę ingerować w wybór. Szczerze mówiąc, to wolałbym Marie Le Pen.
A co Duch Święty według pana powinien przekazać francuskiemu narodowi?
Wie pan, to jest trudne pytanie, Duch Święty, co powinien przekazać. Myślę, że żeby po prostu roztropnie głosowali i nie poddali się zagładzie islamskiej.
Czy uważa pan, że zagłada islamska zagraża również w Polsce?
Uważam, że jak w razie zostanie dokonany zły wybór we Francji, to poprzez Fra- Francję dojdzie też niestety i do Polski. Obawiam się tego.
A czy islam to jest religia, nie wiem, zła, niedobra? Co pan uważa?
Szczerze nie mam wyrobionej opinii na ten temat. Słyszałem, że, słyszałem, że to jest po prostu złe. Po prostu złe.
Czyli jest to wymysł szatana?
Tak, w tym właśnie, w tym właśnie szatan działa i dlatego właśnie poprzez Ducha Świętego chcę właśnie oczyścić tą złą aurę.
Gospodarzem programu jest Karol Strasburger.
Dobry, witam Państwa gorąco i serdecznie. Świat nam, proszę Państwa, wypiękniał. Mamy oczywiście na myśli porę roku i pogodę. A więc pogodą ducha rozpoczynamy kolejny y, odcinek Familiady. Od takiej krótkiej historyjki do lekarza przychodzi artystka mająca kłopot z gardłem. Jak to zawsze artyści. Mówi, wie pan, nie mogę śpiewać, bo tu coś mam z głosem. On mówi, proszę pana, proszę pani, niech pani codziennie rano wypija na czczo surowe jajko. Ona mówi, proszę pana, ale ja, panie doktorze, nie znoszę jajek. Ale ja panią proszę, żeby pani wypijała, a nie znosiła. E, witam państwa. A propos, a propos jajko w żółtym kolorze, <laughs> państwo, e, witam serdecznie.
Za co pan kocha Gdańsk? Dzień dobry.
Gdańska nienawidzę. Zasrany Gdańsk, jebany G- Gdańsk. Jebany skurwiały Gdańsk. Fuck you, wypierdalaj z G- Gdańskiem.
Złodziej wymknął się z pokoju zatrzymań. To było zaskoczenie.
Podczas całego doprowadzenia nic zachowanie podejrzanego nie wskazywało w żaden sposób na to, że jakiś on może podjąć próbę ucieczki.
Nie dość, że próbę podjął, to jeszcze zamknął policjantów, bo zatrzasnął za sobą drzwi.
Te działanie doprowadziło do utraty zaufania społecznego społeczeństwa do policji.
Później było jeszcze gorzej. Uciekinier wychodząc powiedział ochroniarzowi do widzenia, a ten był w trakcie zmiany skarpetek.
To już była popołudniowa chyba godzina już. Wiem, że chciałem zmienić skarpety, bo już czuć było po prostu.
Cała sprawa brzydko pachnie i odczuwa to tamtejsza policja.
Co pan sądzi o formie dzisiejszego polskiego kina?
No nie tak miało być. Nie wiem, czy pan wie, że ja w Titanicu miałem zagrać, ale nie zagrałem.
Nie wiedziałem.
Książę Michał się wykichał, wypierniczył się władca pomazaniec i nie ma odbudowy świątyni i pochwycenia. A Bolek Paliwoda mnie zostawił.
Mhm.
Upadłem w onanizm i pornografię i się rozwaliłem. I się niefortunnie wywaliłem. A nie tak miało być. Miało być tysiącletnie Królestwo Chrystusa, przebudzenie. Ja miałem być czterdziestym czwartym prezydentem Stanów i mam największą schizofrenię. Miałem być czterdziestym czwartym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Grom miał otoczyć W T C, grom miał otoczyć W T Center, czwarty samolot miał być uwalony. A Jaruzelski, jak dostał objawienie jedenastego, jedenastego października w dziewięćdziesiątym trzecim roku, dostał kamieniem i Bóg zaczął mu objawiać jedenasty rozdział Izajasza, jedenasty rozdział Apokalipsy, to zamiast baran zatrzymać kurwa księcia Michała, władcę pomazańca, to się modlą za księcia Michała, władcę pomazańca. Zamiast przyjść z objawieniem, że, że bo już szyfry naparzały o, o zamachu z jedenastego, Jaruzelski wiedział o zamachu z jedenastego września. Jaruzelski wiedział. Jaruzelski wiedział. jedenastego Bóg mu zaczął to objawiać.
Skąd pan zna te szczegóły?
Ja się nawróciłem w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, dwudziestego szóstego sierpnia wyznałem swoje grzechy seksualne z, z Violettą, z Violettą i, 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 no, już swoje onanizmy i, i dziesięć dni żyłem w łasce uświęcającej. I szóstego września przyszłem do wspólnoty Maury, Maurycy, ksiądz Wojtek Jaśkiewicz, dziesięć dni byłem w łasce uświęconej, przyjąłem Jezusa jako Pana Zbawiciela. W drugim miesiącu miałem, potem poznałem księdza Pedałka, który miał taką białą szatę, i taką białą szatę i, i, i samochód Poloneza. I miałem mieć tą szatę, miałem być jego kierowcą, miałem się od Bolka Paliwody uczyć i od Józefa Wiciaka. Józef Wiciak miał być premierem, a Kaczor Donald Johnny Kranz, Słuchowska miała być dziewięć lat. Biała szata, miecz, miał być zupełnie inaczej.
Kto teraz wybiera numer? Już się doczekałem. Witam serdecznie, Chriso, z kim mam przyjemność?
Witam Ciebie, Chriso. Co tam u Ciebie?
<laughs> Proszę uprzejmie pana imię.
Piotr, siemano.
Pan Piotr. Panie Piotrze, data urodzenia?
dziewięćdziesiąty trzeci rok. Słuchaj, Chriso, powiedz mi taką sprawę. Gdzie są smocze kule z Dragon Balla? Czekam.
Panie Piotrze, to nie jest pytanie do kart. Czy ma pan pytanie do kart?
Tak, mam. Gdzie są smocze kule z Dragon Balla? Powtórzę jeszcze raz. Jestem <laughs> śmiertelnie poważny.
Ym, Panie Piotrze, no cóż, no ja tutaj, pan, wydaw, pan wydawca coś mi tutaj sugeruje, ale nie zrozumiałem. Co pan wydawca mówi? Jeszcze raz?
Proszę mi uwierzyć, to jest moje marzenie dzieciństwa. Zawsze patrzę, gdzie smok je schował.
Ale czy pan wydawca chce się pana zapytać przeze mnie, czy pan chce wszystkie siedem, tak? Dobrze rozumiem?
Wszystkie siedem w tym momencie, panie Chriso. Jestem tutaj z Tongo i fuzję przechodzę z Marcinem. Także nie pierdol się, tylko mów.
Oj, no panie Piotrze, gdyby pan tego słowa nie użył, to może by mi te karty dla pana postawił, na tę kulę z Dragon Balla. Natomiast panie mój drogi Piotrze, jesteśmy w telewizji, ja wiem, że jest pora późna, ale takich słów wulgarnych, niestety, no ja nie chcę, żeby widzowie słyszeli takie słowa. Także panie Piotrze, no bardzo mi przykro, nie powróżę panu, bo niestety jakieś zasady kultury, moi drodzy, nas obowiązują.
Gospodarzem programu jest Karol Strasburger.
Witam Państwa gorąco i serdecznie. Oczywiście, jak zawsze, kolejna familiada przed nami. To taka uwaga do grających. Odpowiedź nie musi być merytoryczna, czasami wystarczy, aby była inteligentna. Otóż rzecz się dzieje na wykładzie. Profesor zadaje studentowi pytanie. Jakich zwierząt w Australii nie było przed y, przybyciem człowieka? Student się pozastanawiał i powiedział: domowych. I to była ta inteligentna odpowiedź. E, polecam takie.
Izabela z Warszawy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie redaktorze, panie Jacku, czy ja mogę tak do pana mówić?
Proszę bardzo.
Panie Jacku, pan mnie tak rozgrzewa. Pan jest taki fajny gościu, że normalnie jak patrzę na pana, to aż mi mokro.
Pani Izabelo, dobrze, że mamy godzinę dwudziestą trzecią, bo mam nadzieję, że e, dzieci, a pani, e, mam nadzieję, że może je ma, już śpią. Także moi kochani, takie wyznania po północy. Wracamy po reklamie.
Świat, być może ten, w którym żyjemy, Co ty gadasz? Istnieje taka szansa, jest najlepszym z możliwych, jeśli ty i ja mieliśmy zachować wolną wolę. Ja jestem... Jezus Maria, ja się z jednej rzeczy cieszę, że ja katechetką nie zostałem w gimnazjum, które on kończył. O mój Boże!
Spokojnie, to tylko orgazm.
Nie, może objawienie, może objawienie, spokojnie.
Objawienie.
Że już niebawem, że już niebawem,
Co to się dzieje? O, szanowni państwo!
że już niebawem.
Brawa, bo chyba jesteśmy świadkami niezwykłego momentu.
I zadam pytanie, to Maja speszona. I zadam pytanie, czy będzie się nazywała panią Rutkowską? Czy chce się tak nazywać?
No tego jeszcze nie było. Brawo, proszę państwa. Dajmy chwilę państwu na przeżycie tego, ale jeśli dobrze słyszałam, powiedziała pani tak. Tak. Zaskoczona?
osiemnastego sierpnia, to jest mieli osiemnastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku jest nasz ślub.
Zaskoczona? O, ale to pan jest, to pan jest ciekawym facetem, muszę to powiedzieć. Pan proponuje tak z datami, nie wiedząc, czy pani się <laughs> zgodzi.
Zrobiłem zawsze Ale, ale ja już to zrobiłem, tak. Już rozmawiałem, rozmawiałem z, z urzędem, rozmawiałem z urzędem i mamy w sierpniu przyszłego roku, osiemnastego.
Kiedy, kiedy pan zaplanował? Jeszcze raz, jeszcze raz, którego? W sierpniu przyszłego roku. W sierpniu przyszłego roku. A zaręczyny dzisiaj e, skandaliczne.
A zaręczyny dzisiaj przed praktycznie całą Polską i z pewnością y, nigdy nie będzie się musiała Maja wstydzić za mnie i nie zrobię nic takiego, co mogłoby być niezgodne z tym, co zostało założone jej na
Mhm. A wie pan, a wie pan, że trochę to brzmi jak przysięga małżeńska już teraz?
Ale jak tak brzmi.